Gość Radia Republika.
Jesteśmy na dobrej polskiej fali Radia Republika. Z nami nasz gość.
Marek Jakubiak, poseł Koło Wolni Republikanie, były już kandydat na urząd prezydenta. Witamy serdecznie.
Syn Franciszka. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, dzień dobry. Panie, panie pośle, zacznę od tego. No, jest ostatni poranek w tej kampanii. Wszyscy patrzymy na to, co się będzie działo w niedzielę, ale ja zapytam pana o siły. No, po tych wszystkich tygodniach kandydował pan, ale cały czas przecież bierze pan aktywny udział w polityce, co chwila jakieś rozmowy gdzieś dzisiaj u nas i bardzo dziękujemy, że jest pan z nami.
Tak.
Jak siły, jak nastrój przed wyborami?
Wie pan, skrzydeł mi dodaje e, cel, bo tak naprawdę trzeba zdać sobie sprawę z tego, co się dzieje. Jeżeli dzisiaj prasa niemiecka, pisząc z samego rana, że te wybory będą, zadecydują o losie Donalda Tuska, no to oni wiedzą, o co idzie. No. Idzie o niemieckie wpływy w Polsce. Idzie o to, czy Polska będzie, czy Polski nie będzie. Czy ona będzie Vaterlandem następnym Niemiec, bo ja nie wierzę w przetrwanie Unii Europejskiej w tym, w, w tej formie, w której dzisiaj jest. Po prostu nie wierzę i mogę nie wierzyć? Mogę. No to nie wierzę.
Póki co wolno, panie, pa, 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 panie pośle.
Uważam,
Póki, póki co wolno wierzyć albo nie wierzyć, bo zdaje się, że to się może, może zmienić.
że co, że co? A, no, no tak, nie wierzę, tak. Wszystko się zmieni, tak, wszystko się zmieni. Nie będzie nam wolno mówić, nie będzie wolno nam pisać tego, co chcemy, tylko to, co sobie dana partia wymyśli. Ja już myślą przeżyłem, w socjalizmie żyłem w szarych czasach, tylko tyle, że wydaje mi się, że ten socjalizm, w którym ja żyłem, jest dużo mniej brutalny niż ten, który aresztuje w Wielkiej Brytanii trzynastolatki tylko dlatego, że skomentowały coś na, na Facebooku. Więc sądzę, że teraz mamy do czynienia z komunistami, którzy się przebrali w ubranka liberałów i po prostu przejąć chcą świat. I my nie możemy na to pozwolić. No jak zwykle zresztą, bo historia pokazuje, że Polacy potrafią postawić się czerwonej zarazie, która już raz Europę miała ogarnąć. Przypomnę tylko, że Niemcy czekali z kwiatami na komunistów w dwudziestym roku, wtedy kiedy Polska walczyła z, z Sowietami, a niemieccy towarzysze rozkręcali tory pod, pod, przed transportami uzbrojenia z Francji do Polski. Strajkowały porty w Gdańsku między innymi, żeby do Polski jakakolwiek pomoc wtedy nie dotarła. No to to się wszystko, proszę Państwa, powtarza. Jak sobie pomyślę,
Myśmy dzisiaj już cyto- cytowali pieśń z tamtych czasów, lance do boju, szable w dłoń, ale e, pan, panie pośle, no to, to nie pierwsza pana e, kampania, wręcz jest pan, można powiedzieć, bardzo doświadczonym politykiem. E, jaka była ta kampania? Bo ja takiej brutalności, takiej ilości, przepraszam, substancji bardzo nieszlachetnej, jaką wylano w, na szczególnie Karola Nawrockiego, to ja nie pamiętam.
no pokazuje się, kto jest kim. Tak naprawdę tutaj już idzie na pełną taką politykę demaskatorską ludzi, którzy wypisują te wszystkie brednie. Szczerze mówiąc, to w pewnym momencie przegięcie tego wszystkiego spowodowało, że ludzie się zaczęli z tego śmiać. I czekali już tylko tyle, że skoro się już pojawiły informacje, że Karol Nawrocki w, w podstawówce siostrze ukradł kanapki, no to myślę, że coś to znaczy. Proszę Państwa, po prostu szyje się buty Karolowi. To jest chłopak z podwórka, chłopak, który niczego nikomu nie zawdzięcza, żadnemu establishmentowi. On z siatkami pełnymi marek po Gdańsku nie chodził. On musiał sam zapracować na wszystko, co ma. I ja go też za to cenię. Natomiast ludzie, którzy tak przytulili się gdzieś tam, przecież wiemy, słyszymy, jak koledzy z Platformy Obywatelskiej opowiadali o tych siatkach pełnych marek, o tych pieniądzach, które z C D U wpływały do polskiej polityki za pomocą jednego człowieka, który dziś się...
Co gorsza, dalej wpływają, panie pośle, bo to, <laughs> to, bo to...
Tak, tak. To jest jakiś trend. Wie, wiecie, to jest tak, że czyje, na czyjeś, na czyjejś siatce się żyje, pieniądze łatwo przychodzą, ale zobowiązania zostają. I to o tym mówię, że dzisiaj Polska jest w generalnie wielkim kłopocie, dlatego że Niemcy, dwa razy większy kraj, no i ze cztery razy bogatszy od nas, pisze, że Donalda Tuska pogoni, jak przegra. Dlatego macie tą panikę w oczach jego w Polsacie. Dlatego on już bredzi, on już robi co może, wymyśla nawet jakiś tam...
A pomoże Trzaskowskiemu, bo prawdę powiedziawszy potwierdza tylko ten, ten paradygmat tej kampanii, że to jest
Tak.
referendum przeciwko rządowi, przeciwko temu, co robi, co wyprawia Donald Tusk.
Ja to dalej idę, że rząd jest tylko dzisiaj e, takim mechanizmem, e, który w Polsce reprezentuje in, interesy innych państw w Polsce. Bo ja, proszę Państwa, e, widzę wyraźnie, po takiej ustawie wiatrakowej na przykład, jakie parcie mają, ja, e, jak są przy tym bezczelni po prostu. Można mówić, że deszcz pada, że, że się im pluje w oczy, a oni mówią, że deszcz pada. To jest, proszę Państwa, po prostu miara dzisiejszego rządu. Po prostu szkodników trzeba pogonić. A Polacy powinni się zjednoczyć w tej wersji, że jesteśmy Polakami i mamy interesy polskie.
No właśnie, czy pan poparł Karola Nawrockiego jednoznacznie, podobnie postąpił nie Marek Woch czy Sławomir Mentzen, nawet Grzegorz Braun bardzo jednoznacznie wczoraj.
Żadne inne.
Czy to oznacza, że polscy patrioci no wreszcie zaczynają ze sobą współpracować? Bo alternatywą jest to, że będzie rządził Tusk z Trzaskowskim.
Będą rządzić Niemcy.
No, no właśnie.
E, dlatego, że w Berlinie jest lotnisko, a nie w Polsce, nie? Więc e, proszę Państwa, ja od dawna mówię, że Polska jest mądrym narodem, że Polacy e, dla przekory czasami głosują przeciw, no bo są przekorni, bo są demokratami i wolno im. Teraz też im będzie wolno. Być może, nie daj Boże, ostatni raz będzie im wolno głosować na kogo chcą. Ale, ale prawica, mówiłem też o tym w, zaraz po debacie w Republice, że wyglądała, proszę Państwa, nie, nie w Republice, tylko w T V P, że wyglądała jak milion dolarów, że prawica była przygotowana do debat, że prawica mówiła o Polsce i tylko o problemach Polski. A jak się zachowywała strona rządowa? Nieprzygotowani, kłócący się między sobą, paskudni ludzie, kłamiący. Na, przecież przypomnijcie sobie, ja Hołownię za, zapytałem, co się stało z, z symbolem Polski Walczącej, który wyrwali ze ściany bezczelnie w Ministerstwie Ochrony Środowiska.
Mhm.
Powiedział, że powiesili z powrotem. Skłamał. Wywieźli go do Radomia, jak na zesłanie, bo przeszkadza im. Te znaki im po prostu śmierdzą. To nie są ich znaki. Oni nie będą na, na historii budować przyszłości. A na czym się ma budować? Na litość boską. Na czym?
Panie pośle, panie pośle, mówił, mówił pan o tym, że Polacy są mądrzy.
I e...
Miejmy nadzieję, że rzeczywiście tej mądrości będzie dużo, że zwycięży coś, co jest nazywane jakimś kierunkiem zdroworozsądkowym. Zresztą po zwycięstwie Trumpa dużo się mówiło o tym, że tak naprawdę to jest też zwycięstwo zdrowego rozsądku, że te różne rzeczy, które <clears throat> on mówił w taki prosty sposób.
mhm. Tak.
Ludzie na świecie, na świecie gadacie o tylu płciach, a, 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 a płcie są, a płcie są tylko dwie.
Płcie są dwie. <laughs>
To teraz jest pytanie, czy to zdroworozsądkowe myślenie ma szansę w Polsce wygrać, bo z jednej strony mamy na to nadzieję, a z drugiej strony jak popatrzę i powiem panu, czasami patrzę na Facebooku, mam różnych znajomych i mam też, nazwijmy to z tamtej strony sporu politycznego, sporo znajomych, no i widzę, że tam jednak bardzo trafia ta kampania brudna, kampania hejt- hejterska, to wylewanie wiader po, pomyj i że to trafia do tych ludzi, że oni w to po prostu niestety, no niestety, ale wierzą. Czy zdrowy rozsądek ma szansę wygrać?
Wiecie panowie, Wy to jesteście młodymi ludźmi, więc możecie nie pamiętać, ale proszę Państwa, tylko garstka ludzi za czasów y, y, słusznie minionych wierzyła, w, y, że Polska może być demokratyczna. Tylko garstka ludzi. Większość popierała Gierka, cieszyła się berlietami w Warszawie i żyła tymczasowością. Dzisiaj rząd cały aparat propagandy kieruje przeciwko tym ludziom, to znaczy mówi im nieprawdę, a oni w to wierzą. No człowiek jest tak skonstruowany, że są, proszę Państwa, rewolucjoniści, są ludzie, którzy myślą, mają marzenia, mają aspiracje i rzecz w tym, żeby ci ludzie zarazili tymi aspiracjami pozostałych, tych, którzy idą do pracy, przychodzą z pracy, biorą dzieci i tak dalej, i tak dalej. Albo nie mają dzieci, bo to najwięcej krzyczą dzisiaj po drugiej stronie ci, którzy nie mają dzieci, nie mają rodzin, ale mają za to dobrze płatną pracę i myślą, że świat do nich należy, a, a emerytury to będą im płaciły moje dzieci. Więc myślę, że czas zejść na ziemię, czas realnie pomyśleć o Polsce, zostawić swoje, i to najgorsze jest, że taki Radosław Sikorski, taki Trzaskowski mówi, nie miejcie kompleksów. No Boże, kochany, a kto ma kompleksy? Ci, którzy są po naszej stronie marzycielami, a nie ci, którzy mówią, będziemy Unijczykami i będzie pięknie? No nie. Rodzina, żona, dzieci, wnuki, to to jest podstawa państwa, a nie żadne unijne idiotyzmy o pięćdziesięciu siedmiu czy iluś tam płciach. To są wtórne tematy zbędne do życia. Tak więc myślę sobie, że Polacy muszą przejrzeć, a, a muszę powiedzieć, że najlepszym przykładem tego jest to, czy będzie to, że wygramy te wybory i to znacząco wygramy, proszę Państwa. Wygramy jak Trump w Ameryce. Przeciwko niemu taką samą artylerię wyciągali. Te same media, te same pieniądze z Partii Demokratycznej. To się nawet senatorowie denerwują. I dziś czy wczoraj w radio, w konkurencyjnym radio Wnet ujawniono dokument, który po, przyjęła, ten Rada Ministrów przyjęła rozwoju Polski do trzydziestego piątego roku. Proszę Państwa, Polski ma nie być. Ja to mówię od samego początku, że ma być kilkanaście miast w Polsce, a cała reszta jest nieważna, skansen. I, i, i powiadam, nie żartuję, taka jest prawda i ważne by było, żeby słuchacze przyswoili tą wiedzę, że dzisiaj każdy sąsiad, którego przekonacie, jest na wagę złota. Pokażcie im ten dokument, ja go będę publikował również na stronie, zresztą Niezależna opublikowała, to łatwo jest dojść do tego dokumentu. Powtarza się sytuacja, imigracja, brak armii, brak prowincji, Tylko miasta, aglomeracje miejskie, w które będzie, będą inwestowane środki. I tyle, no. I oczywiście muzułmanie za wszelką cenę, bo to jest źródło rozwoju. Idiotyzmy jakieś, zaprawdę powiadam państwu.
Jakim prezydentem byłby Karol Nawrocki?
A z, z normalnym. I to jest tak groźne. Karol Nawrocki wiedziałby, co jest dobre, a co złe. Karol Nawrocki będzie człowiekiem, który, wiecie, ja niedawno poznałem Karola Nawrockiego. To jest człowiek, który w nieprawdopodobny sposób skraca dystans. To jest właśnie człowiek z mojego podwórka, no. Kiedyś tak było, że w Warszawie ludzie się witali, mówili sobie dzień dobry, uśmiechali się do siebie, otwierali sobie drzwi. Jak ktoś do windy wchodził, mówił dzień dobry pozostałym. A dziś Warszawa jest zamknięta w sobie. Ja warszawiaka mówię Mirminie, zobaczysz, sprowadzimy się z powrotem do Warszawy, sama rozpoznasz, kto jest warszawiakiem, a kto nie. Zaciśnięte zęby, zły wzrok, ludzie źli od samego rana. To to jest Warszawa Trzaskowskiego, no. A Warszawa, ta stara Warszawa, ta ukochana Warszawa, z tymi podwórkami, z tymi właśnie Rafałami na tych podwórkach, gdzie honor był, gdzie były zasady jakiekolwiek. Ona po prostu stara się odejść w niebyt.
A co Warszawa o, a co Warszawa o Trzaskowskim mówi?
A w to miejsce, a w to miejsce wchodzą, wchodzi brak zasad. Brak zasad. Bo proszę Państwa, jak wytłumaczyć fakt, że fundacja, czy tam jakaś inna forma prawna dostaje pieniądze na, na kreowanie sex workingu, jak prasa to wyciąga, to oni zmieniają profil i wszystko jest w porządku. Oni teraz ratują biednych. A przed chwilą szkolili prostytutki w Warszawie. A oni śmią tam mówić, że Rafał coś tam, coś tam. No na litość boską.
Znaczy Karol, nie, nie Rafał.
Przepraszam, Karol.
<laughs> Bo oni o Rafale to, to w samych superlatywach. Ale co, ale co mówi Warszawa tak naprawdę o, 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 o Trzaskowskim? Jak pan to czuje? Co mówią te...
Nie no, że miglanc jest. Po prostu Warszawa nie ma prezydenta, no. Tam wszyscy rządzą, bo kota nie ma, myszy harcują, więc tam wszyscy rządzą, tylko nie Rafał. Stąd te afery z łapówkami, stąd te afery. Myślicie państwo, że ten kibel za sześćset pięćdziesiąt tysięcy to on naprawdę tyle kosztował?
No.
Przecież to są nadwyżki przekazywane środki wykonawcy.
Panie pośle,
Teraz by trzeba było zrobić, co z tymi środkami zrobił, no.
panie, pa, panie pośle, mówi się często o tym, że mamy do czynienia z dwiema Polskami. Że są dwie Polski.
Mhm.
E, że jest...
Jarosław Marek Rymkiewicz pisał, jedna chce się podobać na świecie i ta druga, którą wiozą na...
Na lawecie to przejmujący wiersz.
Na lawecie <clears throat> wiemy o tych, wiemy o tych podziałach. Wiemy o tym, że te dwie Polski były, że są podziały, że były, są i będą. Doświadczamy tego na własnej skórze w tej chwili bardzo mocno w trakcie tej kampanii, ale też patrzymy do przodu. Patrzymy na to, co się stanie, jeśli. I teraz y, wiemy, że jest na żyletki, może być albo Trzaskowski, albo Nawrocki. No to spójrzmy na to, co się będzie działo. Jak, ja nie mówię tylko o przyszłym tygodniu, tak, ale w ogóle. Jaką mamy wizję, jak to będzie wyglądać i załóżmy sobie te dwa warianty, czyli załóżmy wariant pierwszy, wariant A, wygrywa Trzaskowski. Co się w Polsce będzie działo?
Po, e, dokładnie to samo, co w Rumunii. W ciągu czternastu dni trafią pierwsze transporty imigrantów. To samo, co w Rumunii. Ustawa o mowie nienawiści, bo to jest narzędzie polityczne. E, e, nie będzie mysiej, będzie ustawa e, i policja pukająca o szóstej rano do drzwi. E, tam już debatują w Sejmie rumuńskim nad tym e, i wprowadzą to szybciutko, prezydent to szybciutko podpisze. Czyli realizuje się plan unijny integracji Unii Europejskiej. W tym, że planie nie ma ani Rumunii, ani Polski, są tylko terytoria. I jeżeli chcemy być Unijczykami, jeżeli chcemy karmić się robakami, bo Trzaskowski mówi, nie ma Zielonego Ładu, no do cholery jasnej. No przecież właśnie Unia znowu przyjęła plan na trzydziesty piąty rok i zwiększyła jeszcze redukcję gazów C O dwa o dziewięćdziesiąt procent, jeszcze dołożyła Polsce. No to, no to przecież jak można tak kłamać w takich sprawach? To są oszuści po prostu, no. I najgorsze jest to, że oni chcą po prostu władzę i oszukują ten naród, głupi naród w dużej części, choć ta większa część narodu jest mądra, że dają się oszukiwać. Tak, i który raz z rzędu pytam, który raz z rzędu dajecie się oszukać? Czy nie wystarczy wam sto konkretów? Czy nie wystarczy wam te paliwo po pięć dziewiętnaście? Czy nie wystarczy wam e, e, mówienie ciągłe o tym, że armię budujemy, a fabryki K dwa jak nie było, tak nie ma? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdzie jest C P, C, Centralny Port Komunikacyjny? Gdzie są koleje szybkie? Gdzie te inwestycje są? Na to były środki. Gdzie to wszystko jest? No nie ma. Ale co jest? Proszę Państwa, wiązanie Polsce rąk. Dług, który rośnie w tak gigantyczny sposób, że w historii Rzeczpospolitej tysiącletniej nigdy nie było czegoś takiego. Pamiętajcie, że Niemcy nas ogarną nie armatami i czołgami. Oni nas ogarną długami. Oni nam pożyczą na fistaszki, dosłownie na fistaszki, miliardy, po to, żeby potem te miliardy móc egzekwować, chyba że będziemy grzeczni. I to w ten sposób chłop pańszczyźniany w postaci Polaka będzie działał na rzecz pana niemieckiego. I tak sobie myślę, że jak się mówi o tym, że, że Polska Chodzi o pogłaskanie Polski, to tak to wygląda. No. Popatrzcie, Tusk i rząd polski jest pariasami Europy dzisiaj.
A jest szansa, że, że, że powtórzenia się tego scenariusza amerykańskiego, że no, bo nikt nie zapowiadał takiego zwycięstwa Donalda Trumpa, żadne sondaże, no z wyjątkiem jednej sondażowni, a poszła fala i, no i nie udało się skręcić tamtych wyborów, chociaż przygotowania były.
Ich się już nie...
W Polsce to jest do powtórzenia?
Nie no, oczywiście, że był dystans taki, że nie szło tego po prostu zwyczajnie e, orżnąć tych wyborów. No. I myślę sobie, że w Polsce będzie identycznie. No, e, ja rozmawiam z ludźmi. E, to nie jest tak, że oni nie mają wątpliwości. Oni mają wątpliwości. Wiecie, Karola obrzucono całym błotem świata. E, przypisano mu już dokładnie wszystko. Tam tych przymiotników mu chyba z dziesięć dopisano. Ten Giertych bidulek, który walczy w tej chwili o życie, bo wiadomo, że jak Nawrocki zostanie prezydentem, no to to będzie początek domina.
No właśnie, przepraszam, że wejdę w słowo, bo tutaj mamy ten wariant B, to znaczy wygrywa Nawrocki.
I na...
Co się dzieje w Polsce w tym momencie, kiedy wygra, wygra Nawrocki? Co się stanie? Jak zareaguje tak zwany salon i, i ta strona rządowa? Co się będzie działo?
Oj, oj, oj.
No przede wszystkim widać było po Donaldzie Tusku, co się będzie działo. Donald Tusk jest przerażony perspektywą porażki i on zrobi wszystko, żeby nie przegrać, dlatego że to jest jego być albo nie być w polityce. Ale nie tylko on, bo i Roman Giertych, a i pani Wrzosek i tak dalej, i tak dalej. Jest tych nazwisk Bodnar i tak dalej. Oni mają naprawdę wielki kłopot, dlatego że oni założyli z automatu, że będą rządzili do końca życia. Więc, a mówiąc, a po nas nawet potop, cierpi na tym Polska. I powiem Państwu tylko tyle, że jak Nawrocki zostanie prezydentem, w, oczywiście jestem przekonany o tym, to proszę Państwa, domino ruszy. Ten rząd odejdzie w niebyt. Ja wiem, że za dwa lata powiemy, no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, dlatego że ten rząd, który powstanie na, na gruzach rządu Donalda Tuska, będzie rządem reformatorskim. Będziemy mieli zielone światło do zreformowania tak finansów, jak i, proszę Państwa, gospodarki. Mówię tutaj o o ustawie gospodarczej, która musi zrewolucjonizować podejście do przedsiębiorcy, musi zrewolucjonizować cały segment przemysłu polskiego i z tego niebytu musimy wrócić, proszę Państwa, z tarczą, nie na tarczy. Polska musi zacząć z powrotem świecić w Europie, a to wtedy do nas przyjdą przedsiębiorcy z całego świata robić tu interesy. I Polska, jak to kiedyś ktoś pięknie powiedział, jest tygrysem Europy, tylko jeszcze malutkim, ale rośniemy w siłę, wygramy te wybory, a Polska będzie najbardziej świecącym państwem na świecie. Wracamy do węgla. Dość tych idiotyzmów. Dwutlenek węgla jest gazem życia, a nie śmierci. Dwutlenek węgla jest do wszystkiego potrzebny. Jest ważniejszy niż tlen, bo tlen jest efektem działania. Natomiast prawda jest taka, że bez dwutlenku węgla świat nie przeżyje. Tak więc myślę, że ci idioci wszyscy, którzy ciągle mówią o jakichś pierdołach, wtedy, kiedy mówią o ociepleniu, maj jest najzimniejszy od kilkudziesięciu lat, po prostu nie wiedzą, co mówią. Ziemia ma własne plany. Ziemia ma miliardy lat i nie takie dinozaury tutaj żyły.
Panie pośle,
Więc myślę, że, że wrócimy do rozsądku, proszę Państwa, rozsądku.
panie pośle, i tu, i tu będziemy stawiać kropkę w naszej y, rozmowie.
Nie, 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 nie. Na koniec chcę powiedzieć Państwu, na koniec chcę powiedzieć, że w Biało Podlaskiej spotkało mnie, spotkał mnie zaszczyt i w Białej Podlaskiej o siedemnastej dzisiaj w, na wiecu u Karola Nawrockiego będę przemawiał.
Tak.
I to jest ostatni taki oddech już, że tak powiem, kampanii wyborczej. Stąd twierdzę, że to zaszczyt dla mnie. Zapraszam gorąco wszystkich na ostatnie wiece Karola Nawrockiego. Karol musi wiedzieć, że naród jest za nim. A w niedzielę wszyscy jesteśmy Karolami Nawrockimi. Pamiętajcie, chodzi o Polskę, a nie o partykularne interesy poszczególnych osób. Mówimy o Polsce, o naszym gnieździe, gnieździe naszych ojców, ojczyźnie.
I e, <clears throat> możemy też sobie zapamiętać jako puentę to zdanie, że Polska musi świecić w Europie i na świecie, oby świeciła w niedzielę wybory, a naszym gościem dzisiaj
Marek Jakubiak, poseł Marek Jakubiak, koło Wolni Republikanie, były kandydat na urząd prezydenta. Dziękujemy serdecznie, panie pośle.
Dziękuję.
zostańcie,
Głowy do góry. Nie, jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
zostańcie z nami, zostańcie z nami na dobrej polskiej fali Radia Republika.
Lance do boju.
Gość Radia Republika.